Yo, siemano mordki, ale wieje. Ło, strasznie, strasznie. Wichura jest straszna, pewnie pokrzyżowało to niejednemu z was plany weekendowe, żeby coś połowić. Jak na razie ta majóweczka całkiem, całkiem, słuchajcie, boleń ładnie wychodzi na Bugu, z tego co słyszałem na Wiśle dość kiepsko. Także trzeba kombinować, nie ma co się trzymać jednej miejscówki, a ja za chwilę się szykuję na gruby wyjazd, żeby nagrać gruby materiał z grubymi rybami. Cały maj przeczekałem na Mazowszu, no i nie najgorzej wyszło. Jeszcze kilka fajnych materiałów z Mazowsza z tymi naszymi poczciwymi rybkami wyjdzie. Ale dzisiaj, słuchajcie, spotykamy się po to, bo mam dla was Top Dealsa kolejnego. Mamy koniec miesiąca, dlatego chcemy wam znowu zrobić super oferty. 50, 60, nawet chyba tam 8 czy 9% będą rabaty. Kilka takich naprawdę, naprawdę fajnych strzałów. Dlatego wchodzimy już do Pleciony i zaraz wam to wszystko zaprezentuję. A przy okazji chciałbym się pochwalić tym, że tutaj chłopakom dałem poniekąd trochę wolną rękę, żeby zamawiać towar i zamawiają dużo różnego ciekawego towaru. To już może następnym razem, a tu pokażę z tyłu tą ścianę. Zobaczcie, całą ścianę zamówili tam woblerów różnych.
Jeszcze dojdą.
I jeszcze <laughs> dojdą, i tu jeszcze te woblery wchodzą na kolejną ścianę. Ale zobaczcie, sprowadzili takie rzeczy, których w Polsce chyba nikt jeszcze nie ma. Zobaczcie, są gumy Gator, szwedzkie gumy. To są gumy na bardzo duże ryby. Szczupaki, to z Fly vs Jerk może być znane. Są też gumy na okonie, ten Gator. I słuchajcie, jest też firma Nice. Raczki, gumy sandaczowe, okoniowe. Także dużo ciekawych smakołyków. A tu jest mój kolega Śmieszek, który przygotował dla Was Top Dealz w tym wydaniu.
Witam, witam, siemanko. Tak, tak zwany top deals, dokładnie.
To jest trzecie wydanie Top Dealz.
Tak.
Czy będzie takie grube, a może grubsze niż poprzednie? Powiedz mi.
No myślę, że każde będzie coraz grubsze. Jak to u nas każde będzie coraz grubsze.
<laughs> Tak, bo pierwszy raz w historii Top Dealz mamy Westina u nas zagościł, także są tam ze dwie wędeczki, ale widzę, że chcesz zacząć od SG4
Dokładnie. Dokładnie. SG4. Tak, jest to wędka Power Game 2,59, 40-80 gram, także pod większy.
40-80. Pokaż, że to SG4 mamy różne wędziska, prawda?
Tak.
Potrzymaj tutaj, bo chciałem pokazać, że mamy SG4 z dolnikiem pełnym, tak?
Tak, oraz dokładnie, ale
W całym w gąbce i takim dzielonym, że jest dolnik tutaj z taką, z krosowym oplotem takim.
dostęp dokładnie w blanku po plocie.
Więc to jest ta nowsza wędka, ona jest do 80 gramów, 2, 5, 9, czyli to jest taki kij szczupakowy, dość mocny, dość szybki.
Dokładnie. 9, tak.
No jest kupa mocy.
Bardzo dużo mocy.
Jeśli chodzi o wędki SG4, to mogę powiedzieć, że są niezwykle czułe. Ale to, kurczę, nie wiem, czy to i po...
Fajny design.
Nie, to jest typowa szczupakuwa taka z brzegu, albo i z łódeczki też na takie przynęty na przykład 20 cm, prawda, 18 cm.
Szczupaku, tak, typowa szczupakuka. Na łódce da radę. Tak, guma 20, tak.
To jest taka wędeczka.
Spokojnie
I powiedz tak, generalnie seria SG4 to są okolice 450-500 zł, tak?
dokładnie. 400 około 30 zł kosztował ten kij wcześniej.
Na promocji będąc również. Więc to jest promocja od promocji jeszcze.
Tak, to jest promocja od promocji, a będzie kosztował 299 zł.
200, tak jak większość, 299, czyli promocja od promocji jeszcze, dodatkowe 130 zł.
9 zł. Także myślę, że ten kij nigdzie, w żadnym sklepie nie będzie za tyle sprzedawany jak...
No nie, no bo mówię, normalnie cena to jest około 500 zł tej serii, więc tutaj mamy de facto do ceny sugerowanej katalogowej 200
Tak. Dokładnie, dokładnie. Tak. To jeśli ktoś teraz łowi sobie szczupaszki, sezon się zaczął, jeszcze kijka nie kupił, ma okazję na...
na średnio takie to są kozak elektryczne, zresztą słuchajcie, niebawem się pojawi mój taki filmik, gdzie chodzę na jedną z tutaj z podwarszawskich rzek i właśnie na SG4 takie bu, bu, są branie, ładne ryby, połapałem naprawdę, jak na Mazowsze, to piękne ryby, piękne.
Dokładnie, ma okazję.
Dobra, lećmy dalej, tym razem Westin.
Dokładnie.
Westin,
Jest to Powercast 248, 28.
czyli casting bardzo znany, jeden z najlepiej sprzedanych, nie wiem czemu, ale powiedzmy o co chodzi, żeby nie było, bo zaraz nam zarzucacie, o zajebiste promocji, ale ma sprzęt, który się nie sprzedaje.
Najbardziej rozpoznawalny.
Nie.
Nie, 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 nie.
To jest sprzęt, to jest chyba druga wędka Westina pod względem ilości sprzedanych modeli.
Sprzedawany dokładnie w ciągu.
I teraz powiedzmy, dlaczego jest mega cena, ponieważ to jest stara seria.
Tak, to jest stara seria, niebawem.
A wychodzi teraz druga generacja.
Dokładnie. I jeszcze mamy trochę tych kijków i chcemy zrobić prezent wędkarzowi. Sezon się zaczął, także tak samo ma możliwość, tak samo jak to jest SG4, tylko że w kaście.
Dokładnie, więc moglibyśmy te kije trzymać rok i byśmy je sprzedali, ale chcemy wam zrobić promocję.
Dokładnie. One by się sprzedały spokojnie, ale dokładnie, dla wędkarzy tutaj, żeby mogli sobie jeszcze uzupełnić
Pokaż tutaj dolniczek, zobaczcie, to kto nie zna, to tu one mają takie wykończenie, potrzymaj go w ręku, ja to pokażę, wykończenie kewlarowe mają W3. Takie wstawki tutaj z korko gumy. Generalnie bardzo przyjemny kij, też tak do 80 gramów, 2, 4, 8, daj ja przygnę, to 2, 4, 8, wow!
do 80 gram, tak, w kaście 80.
Rozrabiam. To jest właśnie taki, żeby fajnie się zacząć przygodę z castem z gumką. Do gumki, bo jest taki miększy kij i świetnie, słuchajcie, zobaczcie jak to się gnie.
Dokładnie. Długi dolnik ma zapas mocy, ale idzie ładnie.
Piękne, ale ugięć, pięknie idzie. On pięknie się gnie, słuchajcie, i te kije też świetnie sprawdzają się w trollingu. Świetnie, bo są mięciutkie, nią blaszką rzucić i woblerkiem.
Dokładnie, tak. Tak.
Super kijek, powiedz tylko teraz, jaką tam cenę przygotowałeś, tak?
Przygotowaliśmy cenę za ten kijek, to było tak, 479, robimy na 349 zł.
Czyli ponad stuwa znowu też.
Ponad stuwa promocji, dokładnie.
300, kupić Westina teraz za 340, a poczekaj, a czy ty się orientujesz teraz, ile nowa seria będzie kosztowała?
Nie ma szans, bo 599 zł.
Uwaga, słuchajcie, tu jest, <laughs> to jest jeszcze to, że nowa...
Słuchajcie, jeszcze dodatkowo nie powiem, bo ja powinienem podnieść tą cenę w systemie, ale specjalnie nie podnosiłem, zostawiłem 479 i zniżkę, bo powinna być 579.
Tak, no bo słuchajcie, 599 są nowe serie Westina, więc to jest tak naprawdę w stosunku do nowej serii to jest prawie 40% rabatu, więc no kupić wędkę Westina za 300 parę złotych raz
Specjalnie tego nie zmieniałem. Tak. Dokładnie. 40. No, myślę, że to będzie hit. Myślę, że 1-2 dni może tego nie być.
może tak być.
Może być.
Często tak było w Top Dealsach, że z Heliosami 80 chyba parę kołowrotków w 2 dni poszło.
Tak. Ten, tak.
To było niesamowite, no.
No, to jest naprawdę. I tutaj tak, kolejny teraz jak lecimy z Westinem, to jeszcze to jeden.
Czyli kolejny Westin, lecisz z kolejny... To też jest hit sprzedaży, a to jest...
To jest dokładnie, to jest hit sprzedaży pod pstrąga, pod okonia, ten kij się nada praktycznie.
Poczekajcie. <laughs> Ale będzie teraz tak, zaraz będzie, ale farmazony, ale słuchajcie, nie, naprawdę. To jest wędka z Westina numer 1 w sprzedaży.
Dokładnie, to jest numer 1.
Numer 1. Top. Jak nie wierzycie, to spytajcie w sklepach.
Czy na pstrążka, Bartek jeździł z tym na pstrążka, na okonia można sobie pojechać. Pod obrotóweczkę, gumeczka, to jest bardzo uniwersalny kijek, od 2 do 10 gram, 2,13 slick stick.
Poczekaj jeszcze. Jest. 2,13, 2,10. Bardzo taki uniwersalny kij.
Tak, taki uniwersalny.
Dawaj teraz. On się mocno gnie. No, Bartek nim łowi na co dzień, nie? Tym kijkiem.
Dokładnie, Bartek nim na co dzień użytkuje kijek.
O, proszę. O, ale to ma przygięcie. I jest moc jeszcze tu w dolniki.
Jest dokładnie.
To ten kij ma moc, żeby przytrzymać tego pstrąga. To jest pstrąg, okoń, co kto lubi na delikatnie połowić, tak?
Dokładnie. Pstrąg. Dokładnie.
Piękny taki dzielony dolniczek z kewlarem oczywiście.
Na woblerka da radę założyć, mówię, gumeczka, obrotóweczka, wszystko.
I mów mi od razu, jaką cenę przygotowałeś dla naszych ludzi.
Tutaj była cena tak, 399 robimy za 249 zł.
What?
Nie ma takich...
Co? 249? Nie, nie, nie.
Niemożliwe, co? <laughs> Naprawdę, 249 ustawiliśmy.
Naprawdę? <laughs> 249 to jest...
<laughs> Miejmy nadzieję, że nas nie zastrzelą. <laughs>
Ja. <laughs> Ale mnie teraz kurde, tutaj ziomek zszokował. To nie są żarty.
Nie no, chyba dobrze.
Kij Westina za 249 zł.
Dajmy prezent naszym klientom, daj.
Jeszcze 2 lata i Grey Streamy tyle będą kosztowały, jak tak dalej wszystko pójdzie, więc kupując teraz za 2 lata w tych cenie kupicie Grey Streama, to jest inwestycja. Dobra, lećmy dalej. Bang.
Następny.
Dam.
Dokładnie, jeszcze.
Z1, najwyższa seria Dama, tak?
Tak jest, dokładnie. Która to jest 7,30 casting, 2,10 grama.
Czyli tutaj mamy 7,30 to jest ciężar wyrzutowy, 2,10 długość, tak?
Tak, 2,10 długość, 2,10 długości, 7,30.
Czyli casting sandaczowy, typowa sandaczuwa, cięta sandaczuwa, mocna.
Tak, standard. Ja bym powiedział, że taki sandaczowy uniwer, trochę taki sandacz.
No pokaż szczytóweczkę, zobacz jaka szczytóweczka, jak to się gnie. To widać, że to jest sandaczuwa typowa, kurde.
Tak, sandacz szczupak trochę, znaczy, tak, dokładnie.
Też, szczupły też, no ale widać, że to jest moc.
Jest bardzo dużo.
Dobra, ja ci to przygnę, poczekaj, weź to, dawaj.
No.
Może lepiej, żebym ja to przytrzymał właśnie, no. Widać, że tu jest mocy piekielnie.
Jest moc, ja cały, no.
To nie jest duży sandacz, ale to jest na takiego właśnie uniwersal, tak, nazwijmy.
Ja bym powiedział, że taki uniwers.
Fajny, ale to jest cięty kij, szybki kij, bardzo czuły.
Jest bardzo, jest szybki, szybki. Ja na szczupaczka też bym zastosował.
Bo to jest najwyższa seria, trzeba powiedzieć.
Dokładnie, już mówię, jaka jest cena.
Dama. Zobaczcie, na jakich to jest komponentach jest taka tu.
Słuchajcie, ten kij kosztował 620 zł prawie, a kosztuje 449.
No.
To jest po prostu hit, nie?
No to jest piękna pszczoła.
Jest bardzo czuły, blank wykonany, nawet sam blank, nie jest bardzo elektryczny.
Ale widzę, że jeszcze masz jakąś SG4 tam jedną chciałeś pokazać.
Dokładnie, tak jest, właśnie.
W kaście, tak? W kaściku SG4. I to jest tak jak mówiłem wcześniej, tutaj mamy, pokaż dolniczek, tutaj mamy akurat cały dolnik.
Tak, cały w pianeczce.
W całej pianeczce macie dolniczek. I tu mam...
Jest to Vertical Specialist Trigger.
A, no to ja tą wędeczkę teraz sobie wziąłem na wyjazd, na grube ryby.
Dokładnie.
Tą i jeszcze wiesz, że oni mają vertikala do 150 gramów też? To już jest taka pała.
O, to już zapas mam dokładnie.
Ale tamten to jest tylko do vertikala, ale ta wędka jak się bierze, to jest naprawdę cięta sandaczuwa i nią można też łowić normalnie z główki, z rzutu, bo to jest taki kij cięty.
Okej, może przejdę. Tak, on i na werta, i do rzucania.
I do rzutu się nadaje na kasta. I o, jest, jest, jest.
Jest naprawdę duży, spory zapas mocy, nie?
Już się nie mogę doczekać, jak będę na nią sandacze holował, więc on u mnie w stajni zagości.
To jest ciekawy kąsek na łódeczkę.
No i słuchajcie, i teraz najmocniejsze deale, znaczy najmocniejsze, takie...
Ale jeszcze nie pokazaliśmy tutaj jednego hita.
Aha! O, jeszcze mamy smak taki, też gdzieś się nam udało wygrzebać to, więc to jest bardzo łakomy kąsek.
Jeszcze jest jeden hit. Jeszcze mamy znanego i lubianego Optimusa. Optimusik. Tak, 5,25.
7,25, 2,15.
Tak, 5, 7,25, 2,15, dokładnie, przepraszam.
Czyli mega uniwersalny kij. Pokażmy, jak to Optimusy to kiedyś była najwyższa seria, dopóki nie weszła Z1 w damie.
Tak.
To jest na Fuji wykończony.
No, tak, tak, dokładnie.
To była moja ulubiona seria wędek w damie.
Są bardzo czułe i są bardzo lekkie, to jest ich zaleta.
Tak. Mogę już Wam powiedzieć, że niebawem będą ruszały preordery w ogóle na Optimusy limitowane, bo powraca wersja Optimus Limited na 10. rocznicę pleciony, tylko w plecionie.
Tak.
I zobaczcie tą wędkę. To jest taki uniwersal, tu można sobie szczupaczka połapać, okonka, wszystko.
Tak, szczupaczek, okonka, dokładnie. 415 zł kosztował, kosztuje 299 zł. Bardzo,
299 za Optimusa, świetna cena.
bardzo naprawdę. Polecam szczerze ten kij, sam mam jednego Optimusa w swoim zapleczu.
Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. To są tak czułe kije, fajnie się gną, dużo wybaczają.
Tak, dokładnie.
Korek, prawdziwy korek.
Jest bardzo, mówię, jest bardzo czuły i jest bardzo lekki. To jest duża zaleta.
Bardzo dobre komponenty.
I na Fuji, dokładnie.
Także jak na razie lecimy grubo, ale będzie jeszcze grubiej, bo to jest chyba najgrubszy jest węgorz. Jak zwykle, słuchajcie, jak zwykle mamy węgorze, kolejny kolor węgorzy wprowadzamy do promocji i klasyczny, tak jak było ostatnim razem, na 19 zł, tak jest przecenie.
Tak jest. <laughs> Mamy największego węgla. Dokładnie. Dokładnie, 19, 6 dych na 19 zł.
6 dych na 19 to jest ta najmocniejsza promocja, prawie 69%.
Słuchajcie, no.
Tam 68 z kawałkiem wychodzi.
Dokładnie, no. Także róbcie zapasy, bo nigdy takiego...
My tu się śmiejemy i ludzie wysyłają na naszą stronę hejty, że tutaj to się opłaca kupować po prostu na przetop <laughs> nawet, bo to jest tańsze od wartości samego silikonu. A to jest przynęta, która łowi wielkie szczupaki, tak?
No dokładnie. Na Szwecję na przykład można sobie kupić.
Jak jesteśmy przy wielkich szczupakach, to może pokażemy herringi dalej. Też są w świetnych cenach.
Dokładnie. Zaproponowaliśmy Golden Ambulance'a i Dirty Rose.
Dwa herringi po 25 cm, one są chyba po 19,99.
Tak, dokładnie. Po 19,90. Tak.
25 cm.
Czy na trolla, czy z łapy można teraz się uzbroić na szczupaczka grubszego już nawet na jesień można sobie zrobić zapas, żeby...
Poniżej dwóch dych za coś takiego. No i co? Jeszcze też do trollingu.
Tak, z FZ-em.
Taka przynęta, bądź też do rzutu.
Tak, 45 na 25 zł robimy uzbrojoną przynętę FZ.
Czyli prawie połowa ceny prawie.
Połowa, dokładnie, prawie połowa ceny. Też bardzo fajnie chodzi. Trolla można sobie też fajnie gdzieś tam podrzucić ją.
Do łowienia w toni. No i hit. Hit hitów.
Kaczka.
Tak jest, kaczka jest naprawdę hitem.
To jest petarda i chyba też jest zajebista. Jest cena, no...
No jest cena, już mówię, jaka jest cena.
No mów, pokaż kaczkę.
Kaczka, kaczkę.
Kto jeszcze nie kupił kaczki, ja chcę kupić kaczkę, to jest 15 cm kaczuszka.
74 zł na 39. To jest 74 na 39.
70 ilu? To jest praktycznie połowa ceny.
To połowa ceny. No, w internecie patrzyłem na rynku 69 zł, to jest najniższa cena na promocji, a my zrobiliśmy 39 na promocji złotych.
Ale to jest hit. Ale to jest hit. To zejdzie w mgnieniu oka, tym bardziej, że idzie teraz okres wakacyjny, łowienie z powierzchni.
Tak. No tak, teraz bardzo dużo takich przynęt działa, można testować.
Ale to jest petarda.
Tak, klienci często przychodzą, pytają się, codziennie kilkanaście sztuk tego jest sprzedawanych, takie przynęty działają, szczególnie na street fishing, takie te Kępa Potocka, coś takiego.
To jest rewelacja, słuchajcie, to zejdzie.
No, można sobie...
I tutaj powtarzamy, żeby nie było później, słuchajcie, takich tutaj do nas pretensji. To jest to i znika i później...
To jest tylko... No to tak, to jest... Do kiedy robimy?
No to jest do wyczerpania zapasów, bo niech zleci, niech korzystają, więc kto pierwszy, ten lepszy.
Do wyczerpania zapasów, okej.
Pokaż tylko jeszcze na stronie, jak to wchodzimy, gdzie jest zakładeczka.
Dokładnie, tutaj
Tam jeszcze w Top Dealsach są inne takie jakieś promocje, których nie pokazaliśmy.
robimy wędkarstwo spinningowe, przechodzimy na Top Dealz.
Wędkarstwo spinningowe, Top Dealz. No i tutaj mamy to. Zobaczcie, jeszcze jakieś tam, niektóre rzeczy są już niedostępne, bo się nam powyprzedawały, ale niektóre jeszcze są z targu, mieliśmy duży zapas.
Tutaj jest, o, dokładnie się wyprzedawały, tak. Tu mamy FZ-ika,
Tak, więc jeszcze coś można sobie, na przykład są, pod suma jest fajny kołowrotek, pokaż, zjedź w dół tutaj, zobacz, Down Quick za 189 zł.
dokładnie, tutaj, dokładnie, bardzo mocarny kołowrotek wytrzyma.
Więc co, polecamy jeszcze obejrzeć tą zakładkę, polecamy skorzystać z tego.
Jeszcze jakieś końcówki pozostawały, coś też.
Tak, są końcówki. A, burbotów nie pokazaliśmy! Gademy, też zrobiliśmy super promocję, pokaż, że są, to już pokażemy wam na tym.
Tak, tak. Burbot jest tak, 60 na 3 na 39.
39 zł za burbota 25. Jeszcze jest drugi kolor też, zobacz do góry.
Dokładnie.
Jeszcze jest taki kolor burbota.
Tak, silver, tak, dokładnie.
Silver. To są też, które się sprzedawaliśmy w dziesiątka sztuk w zeszłym sezonie. Udało się teraz zrobić zajebistą cenę.
Bardzo, bardzo łowna przynęta.
39 zł za burbota, gdzie to teraz wszystko idzie do góry, my opuszczamy w dół.
Naprawdę, bierzcie i kopije.
Bierzcie, korzystajcie i dawajcie mordy łapki w górę, udostępniajcie dalej za takie promocje, bo powtarzamy po raz kolejny, takie promocje tylko w Plecionie.
Tak jest.
Możecie to potwierdzić. Kto skorzystał, niech napisze w komentarzach, że skorzystał i dostał najlepszą cenę na Top Dealz.
Ja szczególnie polecam te trzy wędeczki.
Czyli Street Stick,
Kaścik i od 80 gram, wszystkie czwóreczka.
Kaścik i do 80 gram.
Te trzy kije szczerze polecam.
Także w pierwszej kolejności tak, bo czyli jeśli on to poleca, to znaczy, że ich nie jest wcale dużo, ale to nie będziemy zdradzać.
Kupujcie póki są, kupujcie naprawdę.
Korzystajcie z tego, co jest. Trzymajcie się mordki, łówcie i bawcie się życiem.
Wszystkiego dobrego.
Elo!